Czy znasz swój typ umysłu? W koncepcji Carla Gustawa Junga cztery funkcje świadomości – percepcja, intuicja, myślenie i uczucia – wyznaczają odmienne typy umysłu. Tomasz wierzy w mędrca, szkiełko i oko. Jego umysłowość wyznaczają percepcja i myślenie. Jest drobiazgowym obserwatorem, cierpliwie zbiera fakty. Wierzy, że jeśli zgromadzi wiele faktów, to same ułożą się w sensowny wzór. Immanuel jest skrajnym logikiem teoretykiem. Ten typ umysłu wyznaczają intuicja i myślenie. Kieruje się dedukcją i szuka ogólnej teorii wszystkiego, a jeśli fakty do niej nie pasują, tym gorzej dla faktów. Józefa charakteryzuje typ umysłu wyznaczony przez percepcję i uczucia. To majsterkowicz i wynalazca. Cechuje go nastawienie praktyczne, a kryterium prawdy staje się użyteczność wynalazków. Umysł Augustyna wciąż jest słabo poznany. Wyznaczają go intuicja, uczucia. Są zainteresowane wielkimi pytaniami o ludzki los, a kryterium są doznania i przeżycia bliskie mistycznym.